Dobra, ale bierzemy tego. Y, O Omnis czy Tropos Royal?
Nie, bierzemy Tropos Royal. Tropos Royal.
Dobra. Dobra.
Ja jestem gotowy.
Ja też.
Powiem wam, że jeszcze tego nie grałem.
Uuu, to zagrasz.
No my już chyba robiliśmy wszystkie. Ty, słuchajcie, mam do was propozycję.
Nie, wszystkich nie.
Może zrobimy tę misję dla y, Lamara. Jedną albo dwie chociaż.
Możemy, możemy zrobić. Dobra.
To się trochę wzbogacimy.
Dobra. To na razie wyścig.
Słuchajcie, te, ja się też... Czekajcie, muszę się przywitać jeszcze. Siemaneczko, witam was w ekspresowym rajdzie kaskaderskim. Ze mną jest jeeerek osiemdziesiąt dwa i Jason, zwany jako Mako albo Macho, albo, albo jak on tam chce.
Siemanko.
Nie ma.
Niestety elektryka już z nami nie ma, ponieważ gdzieś tam wyparował, nie wiem, kosmici go porwali. Ja tam nie wiem, nie wnikam, ale teraz się ścigamy. Jecha!
Holy shit, spadłem. Jak to się tam wracało?
Wow!
Dobra, już wiem, jak się wracało. A czemu wy tak szybko pojechaliście, a ja tak wolno? A w sumie kurde, po co ten mogłem wjechać tędy, ale dupy dałem. Kogoś widzę przed sobą.
Wow, wow, wow!
Iho! Siemanko. Lama zdobywa pierwsze miejsce. Chyba nie już.
Już nie, muszę się cofnąć do punktu.
O kurde, lama przez ciebie normalnie straciłem prowadzenie. O kurde, ty, ale rzuca tym autem, ja pitole.
Nie, przestań.
No ja...
Kurwa, w drzewo jebłem.
<laughs> Ja jeszcze...
Ale jadę dalej.
O ja, ty, przegięło mnie. O ja, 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 ja. O matko, co tu się dzieje?
E, pamiętam ten wyścig. Będzie jeszcze gorzej za chwilę.
Ale fajne.
Wow!
<laughs> Lamę zdmuchnęło.
Pierdolisz. <laughs> Chcę to
<laughs>
Po,
zobaczyć na filmiku.
Lamę
po, po raz pierwszy się nie wyrobiłem.
Lamę zdmuchnęło. Wi
Lecimy!
A ja powiem szczerze, mi nawet nie zależy na wyniku.
wiatrak go wciągnął. No, no, no już jak jest się ostatnim, to już no pewnie, że nie.
Dobra zabawa jest.
Ale...
I tak będę na podium.
No, no, teraz... Ale to fajnie...
Trójkę to ja zawsze jestem na podium, nie?
Ale to fajnie wyglądało. I jedzie lama tu nagle i... Yep.
Poczekajcie.
No na pewno.
<laughs>
O kurde.
Dawaj, Jarek.
Teraz tu masz szansę.
O kurde, czekaj, bo żem... Aj, dupa. Dupa z tego, żebym się nie wyrobił. Ale to nic. O, pana Tlama mnie już wyprzedził.
Gdzie cię wyprzedzi...
No jak?
wyprzedziłem?
No bo ja spadłem, no.
O, będzie znowu coś fajnego.
A ty nie robiłeś tych kaskaderskich?
Ja jeszcze nie.
Kurde, to jest średni wyścig, ale są bardziej zajebiste, nie? Z tymi pętlami jak.
Mhm.
No.
Wow! Ledwo się wyrobiłem!
Palnąłeś?
Nie, ledwo się wyrobiłem!
Ja tak samo. O kurde, co tu będzie w ogóle?
C!
O!
Dobra.
Barierki, kurde. O, ale z drzewo się wpasowałem, ładnie. Jeszcze punktu nie zaliczyło i ja pitole. Andrzej, podobno ci na wyniku nie zależało, to, to bądź ostatni, nie?
Będę drugi.
Kurwa, dobre to jest.
Kurde, coś, coś mi dzisiaj nie idzie, te, te wyścigi.
I... Jak co tak.
O ja.
Ale te wyścigi są opłacalne w sumie, nie?
Fajne te wyścigi są.
I, i za, na nich można normalnie zarabiać, bo to za to dostajesz wcale niemałe pieniądze.
No tak.
Zwłaszcza jak one były swego czasu podwójnie punktowane, to w ogóle.
No.
No pamiętasz ile my wtedy? Ja pamiętam, że ja, że ja z y, takich małych misji to ja miałem taki budżet, że mnie było po tych y, przecenach stać właśnie na, y, na ten wieżowiec.
sześć tysięcy siedemset trzydzieści zarobiłem.
O.
czterdziesty czwarty ranga.
A ja osiemset czterdzieści punktów ten kasy tylko.
Dobra, to słuchajcie, nie... Y, dobra, może być, że dobre nawet.
Mm.
Co dalej?
A po, i dajemy już...
Escape? Nie, nie głosujemy?
Tak, dawajcie, że to jest dobre i swobodna.
Mhm. Mhm.
Po, potem można jakieś inne też ten, jak będziecie grać.
No, weźmy sobie jakieś misje u Lamara, bo ja ich nigdy nie robiłem i chciałbym sobie zobaczyć, jak się je robi.
Mhm.
Że to nie, nie wiem ile trzeba będzie osób, nie?
Mhm.
No.
Od trzech do czterech.
Nie, trzy to... Tak, od, od, tam jest zwykle od jeden do czterech. Tak zwykle są te misje.
Mhm. Mhm.
W ogóle wszystkie są takie, nie?
Aha. Mhm.
Możesz wyjąć tego członka z ust, czy nie?
Nie. Nie mogę.
Dobra, online. Do, y, dobra, y, akcje, zery akcje, stworzone przez Rockstar i czekaj, i to będzie co, misje?
Hmm, chyba.
Albo nie, ja już wiem co to jest, to trzeba zadzwonić do Lamara.
Nie, to nie to. No.
A L D? Co to jest L D? Bo zapomniałem. Jak jest na mapie L D, to jest...
Yy, L D to jest Lowrider.
No. Czyli?
Yy, wezwij opycha? Nie, wyjście, kurde, co jest? Nie, nie ma tych wersji Lowriderów?
Jest, musi być.
No nie ma, ja mam, zadzwoniłem do Lamara, ja mam tylko wezwij opycha, to jest tysiąc, albo wyjście.
Ja mam L D na mapie, to...
No to słuchajcie, a, mo a słuchajcie, a może po prostu yy, tego yy, po, yy, pojedziemy do tych lowriderów, nie? Zobaczcie.
To mogę was zaprosić, nie?
A już ty tam jesteś na tym?
No ja już do-, dojeżdżam, nie?
No, no to dojedź i zobacz, czy tam możesz sobie te lowridery coś tam zrobić, bo na pewno są
Hmm.
Dobra.
te misje, bo przecież to właśnie jest...
Kurde, teraz jak mam sześćdziesiąt F P S-ów, tekstury mi nie zanikają, no to kurde, tak można grać. Yy, cztery osoby wymagają.
No to, ale co, i, i jak co to...
Misja, trudne czasy wymagają cztery.
Ale czekaj, kliknij, nie, poczekaj, tam powinno być ile, ile wymagane, od jeden do ilu?
Poczekaj, może was zaproszę i zobaczymy. No piszę cztery, no nie? Zobaczymy, może trz-,
Uhuhu.
Dobra, już akceptuję.
A gdzie to jest?
W telefonie.
W telefonie.
No dwóch do... A nie, dwa z czterech. No to będzie problem. Tylko tak? Ej, no to jest serio? A nie ma innych? Tam nie miałeś wyboru?
No, chyba nie.
No jak nie?
Wymagane rangi. Czekaj, wymagane rangi pięć, gracze czterech, misja... Ale nie ma wyboru, czy tylko tak bierzesz po prostu?
No po prostu weszłem na ten y, punkcik tam, no nie wcisłem E, no i... No i...
Ej, to dupa, bo wiem, że można nawet w dwie osoby robić takie misje, nie? Ale...
Ale to może na początku się robią dwie osoby, a teraz cztery.
Nie, nie, nie.
Tak.
A słuchaj, a może... Nie, czekaj, no to jest dziwne. Mo- czekaj, może my tam dojedziemy i zobaczymy po kolei.
Skok na kasę masz na przykład, o. Od dwóch do ośmiu.
No czekaj, ja wychodzę stamtąd, dobra.
Orzeł na legalu, na legalu.
Czekaj, zadzwonię do Lamara może.
Czekaj, to nie to.
A skąd ty to czytasz?
No wchodzę w online. List.
No.
Wchodzę online.
No.
Mm. Listy gier.
Listy gier.
Listy gier Rockstar.
Tak.
No i masz. Skok na kasę od dwóch do ośmiu. Eskorta jakaś.
Ty, a co to jest? Zadzwonię teraz do Lamara, no nie? I pisze mi wezwij oprycha, ale trzeba mieć rangę pięćdziesiątą. Co to jest wezwij oprycha?
Nie wiem.
A jakieś yy, życie pilota.
A zadzwoń do, La do Lamara. Zadzwoń do Lamara, bo wy macie sześćdziesiąty poziom.
Tak, tak, możemy, tylko to jest, wy, wyzywasz opycha i on załatwia daną osobę, nie?
Od trzech do dwunastu, panowie. Czekajcie. Zatwierdź ustawienia. Wyślij. E, czekajcie. Moi znajomi, z listy znajomych. Lama poszło, Jason poszło.
Dobra.
Ochroniarze.
Co to za misja w ogóle?
Mm. Ochroniarze próbują ewakuować cel, zanim zamachowcy go do... O nie.
I.
To startuj, nie?
Ale potem spróbujemy jeszcze raz te lower day. Nie wierzę, że tylko w cztery osoby się, do, to, się to da tylko zrobić. Bo widziałem, jak to robią w dwie osoby i tak dalej.
Mhm.
Ale to w dwie osoby mówię ci, że na początku się robi, jak ktoś ma chyba niską rangę. To gra od nowa jakby. No.
To jak jest to, że Hogaty ma...
Bo ja to robiłem u Lamara na dwie osoby, ale to jak ktoś nie gr- ktoś odpalał nową grę, no nie, że kupuje grę i o, o, o ten. Od razu.
Aha.
A potem już jest na cztery osoby, nie?
Czekaj, zamachowcy, cel... Y, ochroniarze, zamachowcy i... No dobra, czyli... Super. Czy ja będę musiał się tłuc z, z dwoma naraz.
A co ja mam tu rozrobić? Co to trzeba?
Ja, jest, ja jestem celem, ja muszę dobiec, a ty musisz mnie ochraniać. Musisz zabić lamę.
A. Gdzie masz dobiec?
Do żółtego punktu. Strzelaj w niego.
O kurwa, zabił mnie.
Ła!
O!
Ubiłeś go?
No, dostał w głowę.
Ja! Ale taka seria nagle we mnie.
Ej.
To jest ten punkt tu? Już? Czy gdzie?
O, nie, nie, nie. Uważaj, on będzie wychodził zaraz stąd.
Gdzie on jest?
Tu będzie wychodził zaraz.
O, aż!
Dobra.
Nie mam szans z wami.
Masz szansę.
Trzeba myśleć.
Ej, przed nami będzie, przed nami będzie.
Strzelać.
Kurde, daleko ta mapa jest.
Dwa. Aż! No.
Ja go zabiłem, czy ty, Jarek?
Ty, ty.
Jak, jakby była snajperka, kurde, to już byłaby...
Ty, tu jest lepsza jak snajperka, bo tu jest bazuka.
Aj, aj, aj.
Kurde.
Lamo puszcza grę.
Jak? O, ja, ja nie opuściłem gry.
Co się stało?
No piszę, Lamo puszcza grę.
A ja mam zwycięzcę.
Jak masz zwycię...
Co?
Jak masz zwycięzcę, jak ja jeszcze biegnę?
No patrz, ja mam z kolei...
No my, te, my też biegniemy przecież, nie?
A ja mam z kolei lampę zwycięzca i tyle. Że wygrałem.
Mhm.
No na serio, no zobaczcie materiale.
Jak my tu wygraliśmy teraz.
Ej, no ja ci mówię.
Ja mam zwycięzca.
Zwycięzca, ja też mam zwycięzca.
<laughs>
<laughs> Ja dziesięć tysięcy dostałem.
No ale jaja, dobra. Dobra, kontynuacja. Chyba mnie, chyba nas rozdzieliło. Nie mam wrażenia.
No chyba. No chyba.
No! Dobra, wyjdę z, z tego, no. Ej, nawet nie mogę wyjść.
No mówię, że cię wy wyrzuciło z gry. Bo pisało, Lamo puszcza grę.
Super, to jest...
No dobra.
Zaprosisz mnie, czy...
A czekaj, muszę ja też wyjść.